Dzień dobry. Szanowni Państwo, rozpoczynamy szóstą sesję. Już tłumaczę, dlaczego z takim spóźnieniem były problemy z zasilaniem w prąd, ale gdy tylko już te problemy się poprawiły, to już rozpoczynamy. Witam bardzo serdecznie Państwa radnych, koleżanki i kolegów. Witam Pana Wójta, Panią Skarbnik, Panią Sekretarz. Witam Panią Justynę, Pana Krzysztofa, witam Pana Kamila i wszystkich Państwa oglądających obrady dzisiejszej sesji. Sesja została powołana na wniosek Pana Wójta. Jest to taka sesja troszeczkę nadzwyczajna, tak? W takiej okrojonej tutaj, z okrojonym proponowanym porządek obrad sesji. Proszę Państwa, ten proponowany porządek dostaliście Państwo na maila. Nic się nie zmieniło, dlatego pozwolę sobie przeczytać. Punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi, przedstawienie porządku obrad sesji. Punkt trzeci, powołanie komisji uchwał. Punkt czwarty, podjęcie uchwał w sprawach zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Brójce na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego, zmian w budżecie gminy Brójce na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, rozpatrzenia petycji mieszkańców miejscowości Kurowice Kościelne, ulica Słoneczna i rozpatrzenia petycji złożonej przez mieszkańców miejscowości Karpin. I punktem piątym, Szanowni Państwo, zakończymy obrady. Czy jakieś uwagi? Nie ma. Szanowni Państwo, punkt pierwszy, otwarcie sesji. Sesja została otwarta. Stwierdzam prawomocność obrad, patrząc na listę i na obecność. Wszyscy radni dzisiaj uczestniczą w sesji, cała piętnastka. Porządek obrad przedstawiłam. Powo- powołanie komisji uchwał. Proponuję, żeby komisja w takim pracowała w takim składzie jak zawsze, czyli koleżanka Anna, kolega Henryk i kolega Marek, tak? Czy Państwo radni się zgadzają? Ach, Iwona, oj, przepraszam. Przepraszam. Koleżanka Iwona, koleżanka Anna i kolega Marek. Czy Państwo radni zgadzają się? Dobrze. Punkt czwarty, podjęcie uchwał w sprawach. Mamy sprawy związane z budżetem. Pani skarbnik, zapraszam do zabrania głosu.
Witam serdecznie. Na dzisiejszą sesję zostały przygotowane następujące zmiany. Pozwolę sobie najpierw omówić zmiany w budżecie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego z uwagi na to, że w wieloletniej prognozie finansowej prognoza roku dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie właśnie tożsama ze zmianami w budżecie, które zostały przygotowane na dzisiejszą sesję. Po stronie dochodów, proszę Państwa, zwiększamy planowane dochody o kwotę dwa miliony pięćset pięćdziesiąt trzy tysiące dwieście czterdzieści złotych.
Te zmiany wynikają z następujących pozycji. Pozwoliłam sobie przeanalizować jeszcze budżet raz i tam, gdzie mieliśmy jakieś dochody zrealizowane bez planu, to po prostu ten plan żeśmy ustalili. Ewentualnie troszeczkę więcej jest zaplanowanych odsetek, ale to też jest w granicach tych lokat, które obecnie są założone. I tak, w dziale zero dziesięć Rolnictwo i łowiectwo, rozdział zero dziesięć czterdzieści cztery Infrastruktura sanitacyjna wsi, w paragrafie zero dziewięćset dwadzieścia wpłynęły nam odsetki i tutaj wprowadzamy plan dwadzieścia cztery tysiące dwieście. Oczywiście ten dochód już jest zrealizowany. Następna zmiana dotyczy działu sześćset, rozdział sześćset szesnaście, drogi publiczne gminne, paragraf sześćdziesiąt sześć trzydzieści. Tutaj wprowadzam dotację celową otrzymaną z samorządu województwa na inwestycje i zakupy inwestycyjne. Ustaliliśmy też wkład własny na realizację zadania przebudowa drogi i udało nam się uzyskać już umowę z Urzędem Marszałkowskim. W dniu dzisiejszym zostanie ona podpisana, podpisana, dlatego mogliśmy, możemy wprowadzić już tą kwotę dotacji z samorządu województwa z P O G R u po stronie dochodów i po stronie wydatków. I to fajnie, bo możemy już po dzisiejszej sesji zacząć procedurę tutaj wyłonienia wykonawcy na realizację tego zadania. Przypomnę, to zadanie dofinansowane z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych musimy zrealizować do końca października. Dlatego też nam zależało na tym, żeby jak najszybciej wprowadzić te wszystkie po, do, po stronie dochodów, zabezpieczyć po stronie wydatków wkład własny, żeby móc rozpocząć realizację tego zadania. W związku z tym kwota dotacji tutaj nie uległa zmianie, taką jak Wam przekazywałam w związku z pismem informującym. Dostaliśmy sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące dwieście czterdzieści złotych. Następna zmiana dotyczy gospodarki mieszkaniowej. W rozdziale siedemset zero pięć gospodarka gruntami i nieruchomościami w paragrafie zero siedemset siedemdziesiąt mamy tutaj wpłaty z tytułu odpłatnego nabycia prawa własności oraz prawa użytkowania wieczystego, czyli tu jest tak zwana sprzedaż działek. Mieliśmy zrealizowany już dochód wyższy niż plan i tutaj zmieniamy ten plan, podwyższamy o dwa miliony sto dwadzieścia tysięcy. Plan po zmianie na sprzedaż majątku wynosi cztery miliony sześćset dwadzieścia tysięcy i jest już wprowadzony do wysokości dochodów wykonanych.
Następna zmiana dotyczy administracji publicznej w rozdziale siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia trzy Urzędy Gmin. Tutaj w paragrafie zero dziewięćset dwadzieścia wpływy z pozostałych odsetek zwiększamy plan dochodów o kwotę dziewięćdziesiąt sześć tysięcy siedemset. Następna zmiana w paragraf, też w tym samym rozdziale, w paragrafie zero dziewięćset pięćdziesiąt wpływy z tytułu kar i odszkodowań. Tutaj wprowadzamy kwotę trzydzieści dziewięć tysięcy trzysta. To już jest też zrealizowany dochód z tytułu naliczenia kary dla firmy Defero. I w paragrafie zero dziewięćset siedemdziesiąt wpływy z różnych dochodów, zwiększamy tutaj plan dochodów o dziesięć tysięcy, też wynikający już ze zrealizowanych dochodów wykonanych. Następna zmiana dotyczy działu siedemset pięćdziesiąt sześć, rozdział siedemset pięćdziesiąt sześć osiemnaście, wpływy z innych opłat stanowiących dochody jednostek samorządu terytorialnego. W paragrafie zero czterysta dziewięćdziesiąt są to wpływy z innych lokalnych opłat pobieranych przez jednostki. To dotyczy opłaty planistycznej, która została już zrealizowana i tutaj ustalamy plan dochodów o czterdzie-, w wysokości czterdziestu tysięcy. I ostatnia zmiana po stronie dochodów dotyczy rozdziału siedemset pięćdziesiąt osiem czternaście. Są to różne rozliczenia finansowe, czyli, czyli rozliczenia, które miały na przykład wydatek w roku ubiegłym. W paragrafie zero dziewięćset czterdzieści wpływy z rozliczeń z lat ubiegłych. Tutaj w związku ze złożonymi korektami z P G E mamy dochód w tym roku i tutaj zwiększamy o piętnaście tysięcy. To też ten dochód już jest zrealizowany. Po dokonanych zmianach tutaj budżet po stronie dochodów stanowi wartość sześćdziesięciu dziewięciu milionów pięćset osiemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy, w tym dochody bieżące stanowią kwotę czterdziestu pięciu milionów dwunastu tysięcy siedemset trzydzieści sześć złotych i sześćdziesiąt jeden groszy, dochody majątkowe dwadzieścia cztery miliony pięćset siedemdziesiąt cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt złotych i trzydzieści cztery groszy. Po stronie wydatków przygotowane są też zmiany. One są takie, jak żeśmy rozmawiali na, na komisji. Właściwie to są cztery zmiany przygotowane po stronie wydatków. Pierwsza zmiana po stronie wydatków dotyczy działu sześćset Transport i łączność, rozdziału sześćset szesnaście Drogi publiczne gminne, paragraf inwestycyjny. Tak jak żeśmy rozmawiali wcześniej, tutaj zwiększamy kwotę wkładu własnego, bo mieliśmy tylko zabezpieczone środki na dokumentację i tutaj wkład własny czterysta dwadzieścia tysięcy plus ta dotacja, która wprowadzona została po stronie dochodów na Z F O G R u sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące dwieście czterdzieści, czyli po stronie wydatków razem wprowadzamy kwotę sześćset trzynaście tysięcy dwieście czterdzieści złotych. To jest na zadanie, które już było w budżecie, na które złożyliśmy wniosek do Urzędu Marszałkowskiego na dofinansowanie z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. To jest zadanie, przypomnę, przebudowa odcinka dróg gminnych, ulica Dolna w Bukowcu i ulica Sosnowa w Kurowicach. Plan wydatków po dokonanej zmianie stanowi wartość sześćset czterdzieści trzy tysiące dwieście czterdzieści złotych. Następna zmiana dotyczy zmniejszenia planu wydatków. Tak jak żeśmy rozmawiali na komisji, dotyczy to osiemset jeden zero jeden rozdziału szkoły podstawowe, przepraszam, osiemset jeden zero trzy szkoły podstaw-, oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych. Tutaj w paragrafie cztery siedemset dziewięćdziesiąt wynagrodzenie osobowe nauczycieli zmniejszamy o kwotę trzystu czterdziestu tysięcy i w rozdziale osiemset jeden zero cztery przedszkola też na wynagrodzeniu osobowym nauczycieli w paragrafie cztery siedemset dziewięćdziesiąt zmniejszamy plan wydatków o kwotę dwustu dwudziestu tysięcy. Jak już sygnalizowałam wcześniej, my na wynagrodzenie osobowe nauczycieli mieliśmy zabezpieczone środki tak, jak wynikały z zatrudnień, natomiast dostaliśmy wyższą dotację na przedszkola i na, i na oddziały przedszkolne i to dużo wyższą i dlatego tutaj wprowadzając tą dotację wprowadziliśmy ją po dochodach i po wydatkach, ale i szkoły widziały i, i tutaj też Wam już to przekazywałam na komisji, że w związku z tym mogłam teraz te środki zdjąć z planu wydatków poszczególnych szkół w poszczególnych tych rozdziałach. I ostatnia zmiana dotyczy realizowanego zadania inwestycyjnego już. W paragrafie osiemset, w rozdziale osiemset jeden zero jeden, w paragrafie sześć zero pięćdziesiąt na zadaniu rozbudowa szkoły podstawowej w Bukowcu zmniejszamy limit wydatków tego roku o trzysta tysięcy. Przenosimy te środki na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Z tego też powodu została zwołana sesja nadzwyczajna. Przeprowadziliśmy, przeprowadziliśmy procedurę prawa zamówień publicznych i najniższa oferta, jaka wpłynęła, to już pan wójt też przekazywał, stanowi wartość trzynastu tysięcy, milionów, przepraszam, czterysta tysięcy. W związku z tym, że w projekcie umowy z wykonawcą mamy do wypłaty wykonawcy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym pięć milionów, dlatego tutaj zostawiliśmy tylko część środków na pokrycie wypłaty za nadzór.
I z uwagi na to też przenosimy to trzysta tysięcy do roku przyszłego. Zaraz powiem, co będzie w przyszłym roku, ale jeszcze chciałam skończyć te zmiany w budżecie. Chciałam poinformować, jak wyglądają, jak wygląda ogólnie poziom wydatków po dokonanych zmianach. I wydatki, tak jak mówiłam, zmniejszamy o dwieście czterdzieści sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt złotych. Natomiast wydatki po zmianie budżetowe stanowią wartość siedemdziesięciu dwóch milionów osiemset sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt dwa złote siedemdziesiąt pięć groszy. W tym wydatki bieżące stanowią kwotę czterdziestu milionów pięćset sześćdziesiąt jeden tysięcy trzysta sześćdziesiąt cztery złote i dwadzieścia siedem groszy i wydatki majątkowe stanowią wartość trzydziestu dwóch milionów trzysta sześć tysięcy czterysta osiemnaście złotych czterdzieści osiem groszy. W wyniku dokonanych zmian, ponieważ zwiększamy plan dochodów, a zmniejszamy plan wydatków, to tutaj dodajemy tą wartość jedną i drugą i w tym momencie zmniejszył nam się deficyt budżetu o kwotę dwa miliony osiemset. Po dokonanych zmianach wynik budżetu, czyli deficyt, stanowi wartość trzy miliony dwieście osiemdziesiąt tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt groszy. Ten deficyt planujemy do pokrycia nadwyżką z lat ubiegłych w kwocie dwa miliony osiemset trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dwa złote i piętnaście groszy i niewykorzystanymi środkami pieniężnymi na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych związanymi, związanych ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w kwocie czterystu siedemdziesięciu sześciu tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt trzy złote i sześćdziesiąt pięć groszy. W związku z tym zmienia nam się kwota przychodów i kwota po zmianie przychodów stanowi wartość cztery miliony pięćset trzy tysiące sto osiemdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt groszy. Ta kwota przychodów jest powiększona o nadwyżkę, którą przeznaczamy na rozchody. Rozchody nie ulegają zmianie, stanowią wartość milion dwieście dwadzieścia dwa tysiące pięćset. Z kolei skoro zmieniamy tutaj limity wydatków na zadania inwestycyjne, również do projektu zmiany w budżecie macie przygotowane oprócz zmian w wydatkach, dochodach, również zmiany na realizację zadań inwestycyjnych realizowanych w roku bieżącym. To wszystko, jeżeli chodzi o zmiany roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jeżeli chodzi o zmiany prognozy roku wieloletniej na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego, w związku z tym, z tymi zmianami budżetu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, oczywiście prognoza roku dwa tysiące dwudziestego czwartego jest zgodna ze zmianami, które przed chwilą omówiłam.
Ponieważ mogliśmy zmniejszyć deficyt i zaangażowane środki, które przeznaczaliśmy na, czyli w formie nadwyżki na pokrycie tego deficytu, uwolniliśmy te środki i mogliśmy przeznaczyć je na finansowanie powstałego deficytu dla prognozy roku dwa tysiące dwudziestego piątego. I teraz chciałam się odnieść, jakie zmiany nastąpiły w, prognozie roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Zwiększamy tutaj dochody majątkowe o kwotę pięćset dziesięć tysięcy z tytułu sprzedaży majątku. Poza tym zwiększamy wydatki majątkowe o kwotę pięć milionów sześćset. Oczywiście ta kwota pięć milionów sześćset jest przeznaczona na zadanie rozbudowa szkoły podstawowej w Bukowcu. Mieliśmy tam już w wieloletniej prognozie finansowej zabezpieczone środki w wysokości trzech milionów. Dodajemy pięć milionów sześćset, co stanowi limit na rok dwa tysiące dwudziesty piąty na przedmiotowe zadanie w wysokości osiem milionów sześćset. Tak jak już mówiłam wcześniej, umowa z wykonawcą stanowi wartość trzynaście milionów czterysta tysięcy, natomiast tutaj, czyli pięć milionów do zapłaty byśmy mieli w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i osiem czterysta do zapłaty w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Ten limit wydatków stanowi wartość osiem milionów sześćset w roku przyszłym z uwagi na zabezpieczone środki na inspektorów nadzoru. Tutaj jeszcze umów nie mamy podpisanych, dopiero później to nie jest, będziemy wiedzieli, jakie kwoty musimy mieć. Zabezpieczyliśmy to troszeczkę z jakimś tam marginesem, ale to nie znaczy, że takie to będą wartości i wszystko musimy wydać. W związku z tym, tak jak mówiłam, wydatki, zmieniły się dochody, w tym dochody majątkowe ze sprzedaży majątku, zmieniły się wydatki majątkowe, wydatki, wydatki majątkowe, w tym, w tym oczywiście na zadanie, które, o której mówiłam. I z uwagi na to, że mieliśmy w, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym prognozowaną nadwyżkę budżetu, którą przeznaczaliśmy na rozchody, to tutaj teraz nam się pojawił deficyt, bo zwiększyliśmy kwotę wydatków, w tym wydatków majątkowych i w związku z tym źródłem pokrycia tego deficytu, jak również źródłem pokrycia rozchodów roku dwa tysiące dwudziestego piątego jest nadwyżka, którą żeśmy uwolnili między innymi też z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czyli tą nadwyżkę, którą mamy wypracowaną za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, wprowadzamy tak jak w takich kwotach, jak o których mówiłam w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i dwa tysiące dwudziestym piątym. Dlatego przychodów w roku dwa tysiące dwudziestym piątym nie było, one teraz się już pojawiły, ale to nie są przychody zwrotne, tylko i wyłącznie nadwyżka wypracowana z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
ponieważ jest to już wypracowana i tą nadwyżkę z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego możemy zagospodarować i wprowadzać albo do budżetu bieżącego, albo do budżetu przyszłego roku. W związku z tymi zmianami myślę, że to już wszystko, bo jeżeli chodzi o wieloletnią prognozę finansową, to zmieniliśmy przedsięwzięcie, limit wydatków przesunięty został z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego na dwa tysiące dwudziesty piąty, ale jeżeli chodzi o przedsięwzięcia, których nastąpiła zmiana, to tylko i wyłącznie na tym przedsięwzięciu rozbudowa szkoły podstawowej w Bukowcu. Przypomnę, limit roku dwa tysiące dwudziestego czwartego po dokonanych zmianach stanowi wartość pięć milionów sto pięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych i limit roku dwa tysiące dwudziestego piątego osiem milionów sześćset. Jeszcze tutaj chciałam wspomnieć, że my to zadanie, to przedsięwzięcie mamy dofinansowane środkami Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, które są wprowadzone do budżetu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i w pierwszej kolejności będziemy je tutaj rozliczać. To wszystko. To wszystkie zmiany, jakie zostały przygotowane na dzisiejszą sesję. Jeżeli są jeszcze jakieś państwa, od Państwa pytania, to bardzo proszę, z mojej strony dziękuję.
Dziękujemy Pani Skarbnik. Pytań nie widzę. Szanowni Państwo, w takim razie przechodzimy do głosowania. Uchwała numer sześć łamane przez dwadzieścia osiem przez dwadzieścia cztery Rady Gminy Brójce z dnia dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Brójce na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego. Kto z Pań i Panów jest za przyjęciem tej uchwały? Kto się wstrzymał od głosu? Kto zagłosował przeciw? Proszę Państwa, wszyscy radni zagłosowali za tą uchwałą. Jest przyjęta. Także Pani Skarbnik, przechodzimy do drugiej uchwały. Uchwała numer sześć łamane przez dwadzieścia dziewięć przez dwadzieścia cztery Rady Gminy Brójce z dnia dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego w sprawie zmian w budżecie Gminy Brójce na lata na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Kto z Pań i Panów Radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Szanowni Państwo, uchwała została przyjęta jednogłośnie. Dziękujemy. Proszę Państwa, przechodzimy teraz do następnych dwóch uchwał, a mianowicie są to petycje złożone przez mieszkańców miejscowości Kurowice Kościelne i miejscowości Karpin, ale o tym opowie nam pan Krzysztof.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, te dwie petycje, zarówno od mieszkańców Kurowic Kościelnych, jak i Karpina, wpłynęły w ostatnim okresie, oczywiście zgodnie z przyjętą procedurą, jaka u nas obowiązuje. Najpierw petycje trafiają na posiedzenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Komisja analizuje pod względem formalno-prawnym te petycje, czy spełniają wszystkie wymogi, a następnie przygotowuje projekt rozstrzygnięcia, który jest procedowany na sesji. W tym przypadku również tak było. Komisja stwierdziła, że te petycje spełniają wszystkie wymogi formalno-prawne do ich rozpatrzenia i zajęła następujące stanowisko w przypadku obydwu petycji. Pierwsza, jeżeli chodzi o Kurowice Kościelne, stanowisko komisji było takie, aby uznać petycję za niezasadną, mianowicie z następujących powodów. Mieszkańcy w tej petycji zwracają się do Rady Gminy o to, żeby na ulicy Słonecznej, na końcówce tej ulicy wybudować w ramach inwestycji gminnej odcinek wodociągu do kilka, kilku domów, które jeszcze nie posiadają. Zrobić to w trybie pilnym, czyli poprzez dokonanie zmian w budżecie w tego roku i jeszcze w tym roku dokonać takiej inwestycji. Komisja po przeanalizowaniu tej, tejże petycji stwierdziła, że oczywiście jeżeli chodzi o budowę wodociągów, jest to uprawnienie gminy, nie, nie jest to jednak obowiązek. Ci mieszkańcy, o których jest mowa w petycji, pobudowali swoje domy w terenie, no, który jeszcze niedawno był typowo rolniczym, a więc bez żadnej infrastruktury, na podstawie decyzji o warunkach zabudowy, mając pełną świadomość tego, że powiedzmy sobie jest to teren pozbawiony mediów, czyli nie ma wody, nie ma innych, innych urządzeń. W związku z powyższym no tutaj radni uznali, że budowa przez gminę w, no, w tym rejonie wodociągu i to jeszcze w trybie pilnym, no, nie znajduje uzasadnienia. Widzieli tutaj inne propozycje rozwiązania tego problemu. Co do drugiej petycji, jeżeli chodzi o Karpin, ta petycja dotyczyła budowy placu zabaw dla dzieci w tej miejscowości, tutaj na placu gminnym, który znajduje się za budynkiem O S P. I tutaj komisja uznała, że w części ta petycja jest zasadna, ponieważ no, taką zwyczajem tejże gminy jest to, że W każdym sołectwie tutaj Rada Gminy stara się wybudować ze środków gminnych plac zabaw dla dzieci. Zostało nam niewiele, kilka sołectw, w których tych placów jeszcze nie ma. Między innymi jest tam Karpi. I co do tego, powiedzmy sobie, zakresu, tutaj nie, radni nie mieli wątpliwości. Natomiast w tejże petycji było jeszcze określenie zakresu, jakby ten plac miał zabaw wyglądać, oraz był wniosek o zapisanie już w tej chwili środków na realizację tejże inwestycji w planie budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Oczywiście, jeżeli chodzi o planowanie budżetu, to jest to jeszcze za wcześnie, bo ten budżet będzie dopiero konstruowany pod koniec roku, czyli przełom miesiąca listopada, grudnia, więc trudno dzisiaj tutaj w petycji zakładać, prawda, że zostanie zrealizowane to zadanie w przyszłym roku. I tak jak powiedziałem wcześniej, również co do zakresu budowy tego placu zabaw radni mieli swoje uwagi. W wyniku tych prac komisji zostały przygotowane projekty uchwał. Te projekty uchwał Państwo radni dostali drogą mailową. Można było się z nimi zapoznać. Jest jeszcze taka jedna moja uwaga, ponieważ osobą reprezentującą mieszkańców zarówno w petycji dotyczącej budowy placu zabaw, jak i w petycji dotyczącej budowy wodociągu jest radny gminny. Wobec powyższego, zgodnie z artykułem dwadzieścia pięć a ustawy o samorządzie gminnym, radny nie powinien brać udziału w głosowaniu nad tymi uchwałami. To tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.
Czy jakieś uwagi, proszę Państwa? Szanowni Państwo, jeżeli nie ma uwag, przechodzimy do głosowania. Uchwała numer sześć łamane przez trzydzieści przez dwadzieścia cztery Rady Gminy Brójce z dnia dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie rozpatrzenia petycji mieszkańców miejscowości Kurowice Kościelne, ulica Słoneczna. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw?
Proszę Państwa, przy głosie wstrzymującym się, ale o tym, no, no, no nawet nie wstrzymujący, to jest to od brak udziału w głosowaniu. czternaście radnych zagłosowało za przyjęciem tej uchwały. Szanowni Państwo, przechodzimy do drugiej uchwały. Uchwała numer sześć łamane przez trzydzieści jeden przez dwadzieścia cztery Rady Gminy Brójce z dnia dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie rozpatrzenia petycji złożonej przez mieszkańców miejscowości Karpin. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Proszę Państwa, tutaj ta sama sytuacja. czternaście radnych zagłosowało za przyjęciem tej uchwały. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, doszliśmy do punktu ósmego, przepraszam, piątego, zakończenie obrad. Także życzę Państwu miłego popołudnia. Dziękuję za dzisiaj.